Dziś obchodzimy siedemdziesiątą dziewiątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, a nasza dzisiejsza uroczystość jest związana z tym wydarzeniem. Pokazuje to, jak bardzo nasza Dąbrowa też jest związana z drugą wojną światową, jak bardzo ludzie są zakorzenieni w te wydarzenia, które miały miejsce. Wiele ludzi z naszego regionu też ucierpiało w czasie wojny. Nasza Dąbrowa też została zniszczona w czasie wojny, została spalona przez niemieckich okupantów. Dąbrowa przeżyła wiele złego w czasie drugiej wojny światowej. Dziś też w tym dniu wybuchu drugiej wojny światowej dowiedzieliśmy się w ostatniej chwili przed składaniem wianków, że zmarł wielki też obrońca i działacz Armii Krajowej, pan Bronisław Karwowski, którego też będziemy żegnać w przyszłym tygodniu. Był on zasłużonym człowiekiem dla naszej miejscowości, dla naszego regionu. Walczył o wolną i niepodległą Polskę. Pamiętajmy i starajmy się pamiętać o tych, którzy odeszli bohatersko w czasie drugiej wojny światowej. Niech nasza pamięć będzie zawsze żywa o bohaterach, a przede wszystkim o tych, którzy pochodzili z naszych regionów, tak jak generał Sulik czy też generał Godlewski, którego też będziemy pomnik wznosili w Harasimowiczach.
Będę walczyć o nadzieję w czasach. Za wolność, byś wolny był, za honor, byś honor miał, za wiarę, byś wierzyć mógł, za miłość do ciebie, kraju mój.